Skąd przyjechaliście na dzisiejsze spotkanie?
Z Łomży.
Z Łomży?
My też z Łomży.
Z Łomży.
Ze Świdnicy Dolnego Śląska.
Z Dolnego Śląska. Świdnica, tak? Dobrze usłyszałem?
Po Świdnicy.
Pozdrawiamy Tęczę Bolesławice, to jest nasz klub.
Warmii Mazur, dobre miasto. I Mikołajki.
Koło Olsztyna. Dobre miasto.
Koło Olsztyna. Mikołajki, tak?
Tak.
Okej.
Koło Olsztyna, dobre miasto.
Dobre miasto Olsztyna.
Środa Śląska, to jest gmina Środa Śląska, miejscowość Rakoszyce, Kulin, Ciechów.
Okolice Wrocławia, Dolny Śląsk.
Ze stolicy Kaszub my jesteśmy, ze stolicy Kaszub,
Pan z Kaszub.
O, a tu pan z Kaszub, oczywiście.
Pan Kaszub, pozdrawiamy Kaszuby,
tak samo, okolice Śląskiej.
Rzeszowa!
Z Tarnogóry! Z Tarnogóry jesteśmy, województwo podkarpackie, jesteśmy z Nowej Sarzyny gminy.
Krzeszowo?
Krzeszów.
Krzeszów i to jest województwo podkarpackie.
Tak, gmina Nisko.
Pomieszani.
Okej.
Ale łączy nas jedno, gra w piłkę i właśnie w Krzeszowie.
Myśmy przyjechali z miejscowości, ja dokładnie Porąbka, to są okolice Żywca. Żywiec, Bielsko-Biała. A kolega Kęty to jest okolice Oświęcimia, też Bielsko-Biała, to między Oświęcimiem a Bielsko-Biała.
Rozumiem. Czyli kawałek drogi był, kilka godzin jazdy pewnie.
To jest 350 km. 4 godzinki żeśmy jechali.
Ale na mecz reprezentacji warto.
Ale na mecz Warto oczywiście i trzymamy kciuki i wiem, że wygramy.